Ale to nie przeszkadza, myślę, że niesamowita. Siemano, witam was pajdak z lam games TV w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Resident Evil. Co to są te slajdy? <laughs> Jesteśmy dosyć bardzo ograniczeni, jeżeli chodzi o w tej chwili o sloty w ekwipunku, bo nie wiem, które rzeczy się mogą przydać, a które nie. Wolę trzymać wszystkie ze sobą. Choć tych slajdów coś nie kojarzę sobie, żeby gdzieś ich trzeba było użyć. To na razie zostawię te i modiski i wszystko. I może się bazukę mamy, bo tam widziałem naboje do bazuki. Naboje nam się przydadzą, myślę, że bardziej niż te całe modiski. Jeszcze by się przydało roślinkę wyjąć z ekwipunku, bo jestem na kouszonie. To zielona roślina by się przydała. Już zmiksowane, blue, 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 light, lighter, lighter, shotgun. Fajnie jest. Ale tak to nie mam takich luksusów. Także... Albo jeszcze sobie poczekajmy, aż wyjdziemy. Dobra, pukawa jest, jesteśmy uzbrojeni. Idziemy wykończyć tą grę, może dziś już się uda. Bo już jesteśmy naprawdę blisko sukcesu. A w pierwszej kolejności co musimy zrobić, to musimy się udać tutaj. I tu się pokażą, z tego co dobrze kojarzę, chyba dobrze kojarzę, nowe, strasznie przesrane potworki, które wyglądają o tak, ale nie będziemy się z nimi tłuc, bo musimy tu tylko włączyć powera i szybko czmychamy dalej do kolejnych drzwi. Z tymi potworami można się tłuc, jeżeli mamy nadmiar amunicji i dużo umiejętności strzeleckie. Ja, jako że to jestem ja, to wymiękam, nie? O, faks na modiski chyba. No wszystko fajnie, tylko że nie mamy żadnych modisków przy sobie. Wszystkie odłożyłem. Jak się okazuje, niepotrzebnie i wskoczył na mnie jakieś dziady na mnie wskakują. Ja chcę uciec, a nie mogę. Nie jest łatwo, nie jest łatwo. Strasznie duże emocje. No tak to jest, jak się czuje, że to jest koniec już, no nie? The power connection switch, the elevator power is off. The connected, tak.
Dobra. Czyli to już wszystko działa. Jestem na Dangerze znowu. Ale już mam nadzieję, że nie będę musiał wracać do tego pomieszczenia. To postaram się uciec szybko, zrobić save'a, żeby już tu nigdy nie wracać. Bo najważniejsze jest to, że nam się udało włączyć windy. A przed stworkami zawsze można spróbować uciekać. Tak jak robimy to w tym momencie, Boże. Dobra, jeszcze jedna przecznica i jesteśmy w domu. Nie dźgaj mnie. Wypadł stąd. Nie wiem, po co te modiski w ogóle były. Gorzej, jak będę musiał wrócić, ale dobra. Jedna najgorsza sprawa już jest z bani. Teraz wracamy, robimy save'a. Obym tam nie musiał wracać. Robimy save'a. O, zielona roślinka, dobrze wiedzieć. Ale na fajnie jestem, to nie ma co się pieścić. Blue herb, mix herb. Ink ribbon, ink ribbon. Dobra. Tak. Memory card 2 poproszę. I save 10. To już kawałek najgorszy, jeden z gorszych za nami. Nienawidzę właśnie w tym laboratorium tych stworów, nie pamiętam, jak one się nazywały. To takie kurde, jak dla mnie to wygląda jak jakaś lepsza wersja Huntera. Ale naprawdę to nie są przyjemne rzeczy. Jak nie ma powera? Jest power, przecież właśnie...
Jill!
O, Barry.
I was looking for you.
Barry!
Jill, <laughs> don't be angry. I wanted you to wait for me.
Barry, don't screw up again like you did when you dropped that rope.
No właśnie, Barry frajerze, a my się niby mamy z nim kumplować. Jak siedzi, kmini, złapał się tu, to tylko poker face. <laughs> No i cóż, jesteśmy na B4.
Wesker?
O!
You did a fine job, Barry.
Just as I thought.
I think you should stay away from Barry, Jill. I hear that his wife and two daughters will be in danger if he doesn't do everything I tell him to.
You are so cruel.
Well, you don't have to worry about anything, because you'll be free from this world very soon, Jill.
Why do you have to destroy stars?
That's Umbrella's intention. This laboratory has been engaging in dangerous experiments, and recently an accident has occurred. Anyway, this disaster cannot be made public.
<sighs> That's why having stars nosing about is so inconvenient. So you're a slave of Umbrella now, along with these virus monsters.
I think you misunderstand me, Jill. To me, the monsters you mention mean nothing. I'm going to burn all of them together with this entire laboratory. I must complete my mission as ordered by Umbrella. Barry, go up on the ground and wait there.
Barry!
Barry's such a fool. He'll be under the control of Umbrella forever.
How come both Umbrella and you can intimidate him by taking his family as hostages?
Umbrella? Well, I intimidated him, but it had nothing to do with Umbrella. I just used him for my personal purposes, though both you and Barry seem to think I was following orders from Umbrella.
So you're planning something else?
If you succeeded in developing the world's most powerful biological weapon, what would you do? What if you were in charge?
You must stop this now.
You're a brave girl, but if I were you, I wouldn't give up such a big discovery. You guys are idiots. No one understands its real value.
So you're going to steal all the research?
<laughs> Better yet, I'm going to show you the Tyrant.
No, Barry okazał się niezłym złamasem. <clears throat> A to jest Tyrant, szef wszystkich szefów, nasz najgłówniejszy bossu. Ohydny. A zauważycie, że Jill zawsze tak samo akcentuje Barry? Barry. Barry.
Tyrant virus is a super virus, which creates a monster which is much stronger than human beings. Tyrant is the most powerful biological weapon in the world.
You don't mean you're experimenting on real people?
This is really beautiful. All this power will be mine.
For the sake of an awful creature?
Don't be upset. All weak people exist to be eaten.
What? Don't come this way! No!
Cóż! No fajnie, że on zdechł, ale teraz na rozwalenie Tyranta jest kilka sposobów. Jednym ze sposobów jest zajumać ten klucz i spierdzielać, nie?
Can't control what it does.
Zajumać ten klucz i spierdzielać. Fuck, miałem nabrać roślin. Bo to są rzeczy niemożliwe do wykonania. Takie jak zabicie tego skurczykota. Mam nadzieję, że będzie się dało minąć ten film. Jeżeli nie, to włączę go na turbo. I teraz jak się wczytam, to wezmę sobie od razu rośliny. Także widzicie, ostatni boss, Tyrant, nie jest wcale takim przyjemnym gościem. Jest strasznie szybki. I jest właśnie kilka sposobów na rozwalenie jego. Pierwszym to jest po prostu zabicie go w tym laboratorium całym. Drugim sposobem jest zabranie klucza, spierdzielenie i potem... Nie pamiętam, coś się tam działo. To jest drugie zakończenie. No i chyba tyle jest sposobów możliwych na rozwalenie tego wielkiego typa. Roślinek sobie nabierzemy. Ja to cały czas jestem na fajnie zielonym. Od razu zbroimy się w bonzukę. Bo jak wiemy, to nic nie znajdziemy po trasie. Flame Roundsy go rozwalą. Taka ilość, jaką mam, powinna pomóc. W ogóle Magnuma nie zdobyłem przez całą grę, za co jestem zły na siebie, bo nie pamiętam, gdzie to się znajduje. Wiecie, jak to jest, jak się gra w grę jakąś po latach, nie wszystko się pamięta. A z modiskami to była taka opcja chyba, że jak się 3 weźmie, to się kogoś ratuje, jest chyba wtedy trzecie zakończenie. Nie chcę was wprowadzić w błąd, ale tak mi się wydaje. No dobra, czyli roślin nie mamy też za dużo. No to spróbujemy zrobić kolejny Tyrant, podejście numer 2. Aby się dało tylko ominąć filmik, chociaż z tego co kojarzę, to nie będzie takie proste. No i znowu nie wcisnąłem switcha. Ja.
Jill!
No, nie da się ominąć, turbo leci.
I was looking for you.
Albo w ogóle katnę ten moment z filmem.
Barry!
Jill, <laughs> don't be angry.
It can't control what it does.
Fuck, nie zekwipowałem się wcześniej. A on dostanie z bazuki i dalej umie chodzić. Wałuję klucz i chyba zdupiam stąd. Tak będzie bezpieczniej dla nas wszystkich.
Chociaż? Nie, bo kombinuj z tym. O, padł! No patrzcie, tyle zachodu, o nic. No jest elektrycznie zamknięta, jak wezmę tego użyję. Kurde, jeszcze musimy rozkminić, jak drzwi otworzyć. Może w tym pececiku. Ta! To już myślałem, że będę się musiał naprodukować 3 strzały z bazuki i Tyrant leży. Taka niebezpieczna bestyjka niby. Akurat wrócimy, będzie można zasejwować w razie gdyby coś się złego wydarzyło. Mam manię sejwowania, no nie? <laughs> Ink Ribbonów zostało. Chociaż powinno się przejść z jak najmniejszą ilością save'ów, aby mieć najlepszy ranking w grze, także ja się nie spodziewam cudów. Ale to tak wszystko kontrolnie, bo to nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. I teraz naszym zadaniem jest się dostać na górę i uciekać stąd po prostu. Nic więcej nam nie zostaje ciekawego do zrobienia. Tyrant nie żyje, główny wróg wyeliminowany. Ink Ribbon, o, jest jeszcze pojedyncza sztuka jedna. Tyle zbierania Ink Ribbonów i w sumie na marne to. Bo na upartego moglibyście przejść tą grę z jednym albo nawet i żadnym save'em, jak ktoś jest naprawdę kotem. Ja się tak nie czuję, bo jeżeli do połowy gry jestem całkiem, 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 tak od połowy gry, gdy już huntery wchodzą, jestem po prostu prawdziwy LamGamesTV. A 3 save'y w jednym laboratorium, w jednym pomieszczeniu. Dobra, pora uciekać stąd i wracać do domu. Czyli tak, teraz z dupę robimy tutaj. I z tego co pamiętam, tu już się zaczyna robić niebezpiecznie, bo te negusy takie chodzące po sufitach, co były, pokazują się właśnie tu. Co go tak zmiotło? Pokazują się właśnie tu. A ja nie mam czasu na takie drgdy małe, ja muszę stąd uciekać jak najszybciej. No i znowu ta fajna muzyka. O! Walking Dead. Hop. Roślinkę to se chapnę. Ale to jestem na koszonie, to by wypadało się trochę podleczyć. Żywot mój jest dosyć mizerny. Jeszcze jeden, ale tego to jest sobie ominę z daleka. Dał się <laughs> nabrać na stary trik zajścia z drugiej strony. Nygus pierdzielony. Dobra.
Hi, Jill. It's you.
Barry?
I'm really embarrassed to see you now. Just leave me. Go quickly.
It's over, Barry. Wesker's dead.
Is that so? Jill, will you do me a favor? This is my last wish. Please give this photo to my family. Will you?
Sure.
Forgive me, Jill.
Wzruszająca sytuacja, Barry z dzieciakami i żonką. Ojejku, my dear, coś tam, coś tam. I hope you grow up strong, fine, fine, fine. Cieszy mnie to. Masz jakąś pukawę? Nie chcę do krzynki. Wypad robimy stąd, jeżeli nic nie masz do zaoferowania, to ja nie mam po co z tobą rozmawiać. Dobra. Tu mamy windziochę, używamy lapkeja, który wypadł z Weskera, gdy go zabił Tyrant. Nie byliśmy w tym pomieszczeniu. O!
This is Brad. We're running out of fuel. If there is anyone alive, contact me now, okay? This is your last
Mogę się z nim skontaktować? Nie, mogę sobie obejrzeć tylko radyjko, to tego nie chcę. Kazał mi się skontaktować, jeżeli ktoś żyje, a tak jak dojdzie do czego, to tupa tam. O! The Battery. Xavier. Dobre baterie azjatyjskie. Azjatyckie, azjatyjskie. <laughs> Wrzucimy sobie baterię. No i winda pyka, B1. Wszystko ślicznie. Jedzie nasza kwadratowa Jill. Gdzie tu dojedzie ta droga pani? Whip, whip. A? Ładnie się te drzwi otwierają, ładnie animacja jest zrobiona. No i cóż, jesteśmy na zewnątrz. Jak sobie pogrzebiemy, znajdziemy flarę. Inaczej mówiąc zapałkę. I flara, jak to flara, trzeba zapalić flarę, no nie? Flarę się zapala najlepiej tu. Na stanowisku dla helikoptera.
<laughs> I stanie i czeka na zbawienie. Lecą nasi, już słychać helikoptera. Lody, lody, lody. Byłaby beka, jakby się samolot rozbił, choć helikopter, chociaż chyba jeszcze nigdy tak nie było. Ale byłoby... Opa, Jill zniknęła nagle. A nie, stoi i czeka. No i cóż, moi drodzy, takim oto patentem żeśmy ukończyli i pierwszy Resident Evil. Obejrzyjmy sobie ostatnią sekwencję filmową. A, bo chyba jeszcze się dało uwolnić Chrisa, że z nami wracał i to było najlepsze zakończenie. No. I cóż, jak widzicie, tak się kończy jeden z najbardziej kultowych, a na pewno najbardziej wpływowych horrorów z gatunku survival horror, które po prostu zrewolucjonizowało Resident Evil, zrewolucjonizował ten gatunek, jakim jest survival horror, wprowadził właśnie pierwsze elementy takie suspensu, strasznie zagadkowe, chociaż wcześniej był też Alone in the Dark z 92 roku, który jest uważany w ogóle za prekursora prekursora survivalów. Jednak Resident Evil zrobił to coś, co ciągnie dalej młodszych nawet graczy do tej gry, żeby poznać tą serię. W ogóle seria się zrobiła jedną z najbardziej popularnych serii na świecie. W te wychodzi multum części tej gry, na różne platformy i każda część jest w pewien sposób urokliwa, chociaż te nowsze są bardziej nastawione na akcję. Jednak Resident Evil Revelations, który wyszedł pierwotnie na Nintendo 3DS, niedawno został wznowiony na PC, PlayStation 3 i Xbox 360, jest powrotem do korzeni swoistym. Ja grałem w demo, bo jeszcze pełnej wersji się nie dorobiłem na Xboxie. To naprawdę miotło to. Miotło to przerażającym, takim przytłaczającym klimatem, którego brakowało na przykład w piątce czy w dosyć dennej, ale mimo wszystko urokliwej szóstce.
Gdzie na okładce szóstka wygląda, jakby laska robiła gałę żyrafie. No nie tylko moje zdanie jest, w ogóle wcześniej tego nie zauważyłem, Alan mi o tym powiedział, pozdrowienia dla Alana. Także no, warto jest się zagłębić w te stare części, które są uważane za klasyki klasyków. Po prostu gra dla mnie, chociaż ją kończyłem teraz po raz kolejny po kilku latach, dalej wywarła niesamowite wrażenie, jeżeli chodzi o ciężar klimatu, o niesamowity soundtrack, elementy suspensu, które są strasznie widoczne. Idziesz, nic nie ma, a tu nagle i wiecie, jest ten efekt wow jest naprawdę. Ta muzyka wyszła na płytach CD jako osobny soundtrack. Jeżeli nie stać was na oryginał, a na pewno was nie stać, to na serwisach pirackich możecie znaleźć pełny soundtrack, jak zresztą wszystkiego. Ale wyszedł też fajny box z soundtrackami z Resident Evil, jest jedno wielkie pudło, tam w środku odłożysz se pada, w środku jest chyba 6 czy ileś płyt, wszystko ładnie wydane w pudle, otwierasz, ładnie książeczki, fajna sprawa, tylko że dosyć droga sprawa, ostatnio widziałem to na serwisie popularnym aukcyjnym w Polsce, dobrze wiecie jakim, nie będę wam zdradzał tego, za jakieś 6-7 stów, także sprawa jest droga, ale myślę, że dla fanów serii to jest taki must have. Bo soundtrack, jeżeli chodzi o pierwszy, drugi czy trzeci Resident, jest naprawdę wyczesany w kosmos. Takie jest nie tylko w sumie moje zdanie, mi się najbardziej podoba orkiestrowa wersja soundtracka, jest taka pogrzebowa, mroczna, mocna, mocna, mocna. W nocy jak się tego słucha, to tak ciary przychodzą. No a co można jeszcze powiedzieć o grze? Gra może dzisiaj archaicznie dosyć wygląda ze względu na grafikę, bo grafika, jeżeli chodzi o standardy PlayStation, jest dosyć, no, w porównaniu z Crashem wypada biednie. Te mapy z tyłu, wiecie, po których się chodzi, to są tylko renderowane tła w 2D, tapeta, zwykła wallpapery, no nie? Ale to nie przeszkadza, myślę, że niesamowite, no dobremu, niesamowitemu klimatowi. Myślę, że to dodaje jakiegoś takiego specyficznego uroku tej grze. I w ogóle wstawki filmowe, gdzie grali żywi aktorzy, tego teraz się nie robi. Teraz wszystko jest robione komputerowo. W ogóle wcześniej też rzadko to się zdarzało. Co z tego, że poziom aktorski tych postaci jest mizerny i w ogóle śmiesznie to wygląda, ale ważne, że coś takiego zrobili. Także dla mnie Resident Evil jest jednym po prostu z must play horrorów, bo klasyka. Klasyka przez duże K i ten napis, ta czciona, to wszystko Resident Evil. Mistrzostwo świata, mistrzostwo świata. Także jeżeli was tym filmem nie serią całą z Residenta nie przekonałem do tej gry, no to nie wiem, jak wam to zrobić. <laughs> Najlepiej spróbujcie sami, a się dowiecie, jakie to jest fajne. To by było na tyle w tej serii, jeżeli A, poczekajcie.
Nygus przeżył. Także to by było na tyle w tej serii, która była dosyć świetna i nawet mi nieźle wyszło, a jednak pan mi będzie potrzebny. Total time 3, 24, 11 save'ów, te trzy ostatnie i teraz rank chyba wyskoczy. A nie, mogę sobie jeszcze zasejwować. Zasejwuję, może będę przechodził drugi raz już sam. Jeżeli obejrzeliście całą serię, jestem wam bardzo za to wdzięczny, że chcieliście się pieścić i oglądać moje nudne wypociny w tejże grze. No i jeżeli wam się podobał ten film, który jest ostatnim film, dawno nie skończyłem żadnej serii, weźcie to pod uwagę, dajcie łapę w górę, jeżeli dopiero pierwszy raz oglądajcie, to pozdrowienia dla nowych widzów, to zasubskrybujcie mój kanał i śledźcie na bieżąco, bo takich perełek będzie więcej. Tymczasem trzymajcie się i na razie, cześć.